Cześć, witajcie na kanale moimzdaniem.be. Zapraszam Was dzisiaj na nowego vloga. Ja dzisiaj jestem w domu, mam taki dzień ogarniania i sprzątania. Jutro znowu jadę na dyżur na 24 godziny, także dzisiaj mam taki jedyny dzień, kiedy mogę wyskoczyć do sklepu, załatwić jakieś sprawy urzędowe, muszę zapłacić ZUS, muszę tu, posprzątałam przed chwilą kuchnię, wstawiłam zmywarkę, robię jakieś prania, no i w walce straciłam paznokcia. Także po prostu masakra. Będę musiała <laughs> jeszcze coś z tym zrobić, a tak mi się złamał poniżej tego miejsca, gdzie odrasta od palca, więc trochę to boli. No ale trudno. Takie życie, jak widzicie, nie zawsze mam idealne paznokcie. Przed chwilą widzieliście, że wstawiam zmywarkę, no i właśnie w zmywarce straciłam paznokcie, niestety, no trudno. Także teraz czas na śniadanie, jest już 11, a ja dopiero się zabrałam za śniadanie, ale musiałam dzisiaj odespać. Spałam do 9:30, a potem właśnie ogarnianko mieszkania. A teraz trzeba poogarniać życie. Mam tu paczkę, która czeka na mnie już chyba 3 dni albo lepiej, ale nie mam czasu jej otworzyć, a pokażę Wam, bo jest tu coś, co zamówiłam z myślą o Zosi. Zamówiłam dla Zosi taki duży blok, to są bloki do flipchartów, do prowadzenia szkoleń, ale widziałam, że w żłobku dzieci rysują po takich dużych kartkach, nawet chyba po jeszcze większych. I raz jak byliśmy na muzyce, to też pani jako taką podkładkę na podłogę, żeby dzieci nie pomazały podłogi, dała pod rysowanie właśnie taką kartkę i Zosi się bardzo fajnie na tym rysowało. Mogła sobie leżeć na podłodze i rysować na takim dużym papierze. Natomiast nie dam Wam tutaj polecenia do żadnego konkretnego sprzedawcy. Ja to kupowałam na Allegro, bo widzę, że źle była spakowana ta paczka. <laughs> Zamówiłam też ryzę papieru i zobaczcie, ta ryza papieru jest jakaś totalnie rozwalona, także no średnio to wygląda. Poprzednio zamawiałam też papier na Allegro i dostałam normalnie w całości. I tutaj ten papier, no trochę nie jest to, co chciałam, bo on jest śliski. Nie wiem, tutaj chyba na filmie tego nie widać. Chciałam taki matowy, który będzie się nadawał, o widzicie, bo jest błyszczący. Taki, który będzie się nadawał do rysowania kredkami. Nie wiem, jak po tym błyszczącym się będzie rysować kredkami i widzę, że te strony są strasznie cienkie. No niestety. Muszę się podpytać, skąd zamawiają papier w żłobku albo właśnie na muzyce. No ale Taki pomysł, jeśli chodzi o rozmiar papieru na przykład. Wiem, że są też takie duże kolorowanki do kupienia, albo na przykład takie papiery w rolkach, to chyba IKEA ma, ale to wtedy do rysowania przy stoliku. No w każdym razie wrzucam Wam pomysł, a nie polecam konkretnego produktu. Zobaczymy, jak nam się będzie po tym rysować, bo to jest taki papier właśnie błyszczący, bardziej chyba do markerów. Nie wiem, jak się kredki na tym będą zachowywać, ale będziemy eksperymentować. Ja z lekko rozwianym włosem właśnie wróciłam z zakupów, zaraz będę wszystko rozpakowywać. Wstawiłam jeszcze kolejne pranie i weszłam na chwilę w Silesii do C&A. Ja rzadko tam robię zakupy, ale czasem jak potrzebuję coś albo taniego, albo wygodnego, <laughs> to tam wpadam. Niestety rzeczy stamtąd nie są jakieś super jakościowe, ale co miałam stamtąd fajnego? Na przykład chyba spodnie ciążowe, no to były spoko. Czasem jakieś dresy, jakieś kupowałam spodnie po ciąży, jak wiedziałam, że szybko schudnę, ale potrzebowałam coś w większym rozmiarze, to nie chciałam przepłacać i tam. No i teraz zajrzałam i znalazłam fajne dresy. Takie dresy wyjściowe, bo z takim przeszyciem jak lampas, ja nie wiem, jak to się nazywa, takie z przodu przeszycie, zaraz zobaczycie. Ale chodziło mi o coś wygodnego na wyjście z domu, głównie na powrót do domu z pracy, dlatego że czasem w dżinsach jest mi niewygodnie, ciasno, w samochodzie ja jadę godzinę w jedną stronę, chciałam coś wygodnego, a jednak może nie stricte dresy, no nie wiem. No i pokażę Wam, co kupiłam. Znalazłam takie spodnie, to jest ciemna butelkowa zieleń. Tutaj mam przekłamany ten kolor strasznie, wyglądają w ogóle w kamerze jak jakieś szare, ale mam zapalone sztuczne światło, bo jest jakoś tak dziwnie ciemno. I są to takie przed kostkę spodnie z kieszeniami, fajne. No i właśnie o to mi chodziło, nie wiem jak to nazwać, czy to jest lampas, czy jakoś inaczej, dajcie znać. Ale fajnie, bo jest to i z przodu, i z tyłu. Bo niektóre spodnie dresowe w innych firmach, jak oglądałam, to miały na przykład taki pasek tylko z przodu, a z tyłu nie. A mnie się bardziej podoba, jak to jest i z przodu, i z tyłu. Są trochę wygniecione, mogły być ciut dłuższe, one są takie wyjątkowo krótkie, ale są bardzo wygodne i fajnie wyglądają, także spoko. No i oprócz tego jeszcze nie były jakieś mega drogie, bo ile kosztowały? 70 zł. O, tu, teraz widzicie ten kolor, tak jak naprawdę, no nie wiem, ten telefon to tak szaleje, znowu na szaro to wygląda. No nieważne. Ciemna butelkowa zieleń i było dużo różnych kolorów do wyboru w tym fasonie. Były i beżowe, i czarne, i coś tam jeszcze. Do tego wzięłam sobie też, znaczy może nie żeby nosić razem, ale wzięłam sobie też bluzkę z długim rękawem, taką najzwyklejszą. W ogóle jeszcze jakaś promka była, tak, za 20 zł. Zwykła, długi rękaw, nic tutaj szczególnego. I ona jest w takim brudno-szaro-fioletowym kolorze. Też jest jakaś przekłamana tutaj. No nie wiem, muszę zgasić chyba górne światło. No dobra, zgasiłam górne światło, kolory <laughs> dalej nie są takie jak naprawdę. No ale trudno, ciemny dzień dzisiaj, to nic z tym nie zrobimy. Tak jak mówię, ciemna butelkowa zieleń bardzo ładna.
No i taki jakiś szary-fioletowy, także takie zdobycze z C&A. Chciałam Wam dzisiaj pokazać nowość od Neno, czyli Neno Calor i jest to podgrzewacz do chusteczek wilgotnych. Tutaj w środku, w tym oto pojemniku, możemy trzymać sobie chusteczki wilgotne do pielęgnacji naszego dziecka i dzięki temu urządzeniu będą one zawsze przyjemnie ciepłe, dlatego że to urządzenie podgrzewa. Tutaj mamy oczywiście włącznik i 3 poziomy grzania i urządzenie może zapewnić nam temperaturę od 30 do 55 stopni. Jeśli chodzi o pracę tego urządzenia, to jest ono bardzo cichutkie. Nic teraz nie słychać. U mnie za oknem głośniej jeżdżą samochody niż pracuje to urządzenie, także na pewno nie zakłóci snu waszego maluszka. Ja je teraz mam na komodzie, na której wcześniej był też przewijak Zosi, także idealnie się mieści w miejscu, gdzie macie akcesoria do pielęgnacji waszego maleństwa. Jeśli chodzi tutaj o to urządzenie, to ma też uszczelkę, także zapobiega też wysychaniu chusteczek. Jeżeli, o, tak jak widzicie tutaj to zamknięcie nie jest jakieś idealne, to dzięki tej uszczelce dłużej zachowacie wilgoć waszych chusteczek. Jest też całkiem duże to urządzenie, czyli na większe paczki, albo na przykład można, nie wiem, dwie paczki tutaj podgrzać, jak najbardziej też się fajnie sprawdzi. A później, gdy już przestaniecie używać wilgotnych chusteczek dla waszego dziecka, to może się też na przykład sprawdzić do podgrzewania wilgotnych chusteczek, których używacie do demakijażu i też będą przyjemnie ciepłe. Myślę, że jest to super opcja, bo zwłaszcza takie bardzo małe dzieci nie lubią dotyku zimnej, mokrej chusteczki i bardzo często przez to przy przewijaniu płaczą. Tutaj jeszcze mam opakowanie od tego urządzenia. Możecie sobie zobaczyć, jak ono wygląda. Tak, podgrzewacz do chusteczek, Neno Calor i tutaj mamy wszystkie jego funkcje opisane. Tak jak mówię, jest bardzo cichy. Jest też antypoślizgowy. O, on teraz stoi na szybie i się nie przesuwa. Tutaj ma podgumowane dno i na pewno Wasze bobasy będą Wam wdzięczne za takie urządzenie. Ja bardzo żałuję, że nie mieliśmy go wcześniej, ale teraz też nam się fajnie sprawdza, ponieważ tak jak widzicie, my dalej używamy dla Zosi water wipesów do wycierania rączek, do wycierania buzi, do wycierania pupy. Pomimo tego, że jest już odpieluchowana, to po skorzystaniu z nocnika ja wolę używać water wipesów, a nie zwykłego szorstkiego papieru toaletowego dla Zosi. Także u nas water wipesy jak najbardziej są dalej w użyciu. Także tutaj w każdym pomieszczeniu mamy w sumie jedną paczkę, bo mamy tutaj w sypialni, mamy w łazience i mamy w salonie zawsze paczkę. Także <laughs> water wipesy zawsze pod ręką. Myślę, że to potwierdzi wielu rodziców, że maluchy bardzo długo korzystają z wilgotnych chusteczek. Także jest to takie urządzenie, które długo Wam się przyda.
A tak jak mówię, później można je wykorzystać do podgrzewania jakichś własnych chusteczek do demakijażu. Na dole pod filmem oczywiście znajdziecie link do strony, gdzie możecie kupić ten produkt Neno oraz inne produkty tej marki. Dotarłam też dzisiaj do bacówki w końcu, po świętach i słuchajcie, dzisiaj nie było kolejki. Także to ja rozumiem, chociaż i tak musiałam chwilę poczekać, bo pani była czymś zajęta, była tylko jedna pani, ale mam szynkę, także nawet spoko, bo na święta rzeczywiście mieliśmy opór jedzenia. Teraz po świętach odjedliśmy szynkę od mamy, także kupiłam szynkę. Fajnie, pięknie, w ogóle bacówka taka załadowana, że dostawy mieli chyba większą i im to nie zeszło. No i wzięłam też zupę i to tak może z myślą o pracy, ona jest jakaś z kluskami lanymi. Wydaje mi się, że kiedyś już kupowałam jakąś zupę w bacówce, ale nie wiem, czy miała kluski lane, nie pamiętam. No w każdym razie taka porcja 400 gramów. Ja w ogóle lubię taką garmażerkę gotową, czy krokieciki, paszteciki, pierogi, czy takie właśnie zupy. I w bacówce jest tego sporo. I też Kłos zaczął robić różne rzeczy, może nie zupy, ale właśnie jakieś gołąbki ostatnio kupowałam, jakieś pierogi, jakieś krokiety, paszteciki, takie rzeczy. I to jest też fajna właśnie opcja na przykład do zabrania do pracy, także ja może sobie wezmę to jutro do pracy, albo wzięłam też w Biedronce takie małe lasagne. One może cenowo nie wychodzą zbyt korzystnie, bo chyba taniej wychodzą te duże lasagne, ale to jest taka porcja, duża jednoosobowa porcja, tak bym to powiedziała. Wzięłam dwie, żeby Krzysiek się nie czuł poszkodowany, także wszystko tu jest specjalnie po dwa zupy też, w razie czego jakby chcieli jutro z Zosią jeść. Co porcja? No właśnie, porcja dla dwóch osób. Mówię, dla jednej to tak za dużo, ale mamy w pracy kuchenkę mikrofalową, to mogę sobie odgrzać. Także zobaczę jeszcze, czy lasagna, czy pomidorowa. Byłam też w Rossmannie, kupiłam w końcu te lepsze płatki pod oczy <laughs> żelowe z Efektimy. Moje ulubione są złote, te mam po raz pierwszy. Kiedyś miałam jeszcze różowe, były takie sobie. W ogóle teraz bardzo dużo tych kolorów porobili, także ja w sumie nie wiem, czym one się różnią tak za bardzo, ale te złote są najfajniejsze, także kupiłam sobie dwie paczki, ale cenowo, nie wiem dlaczego przed chwilą wyłączyło mi się nagrywanie. Muszę powiedzieć, że cenowo te płatki nie są jakieś super tanie, prawie 6 zł kosztują.
Jest godzina 6:30 rano, ja nagrywam to przed wyjściem do pracy. Testuję tutaj, jak wygląda ten sweter zawiązany. No i możecie zobaczyć te nowe spodnie w akcji. Tutaj ten kolor wygląda dużo bardziej naturalnie. Są takie butelkowo-zielone i tutaj mam stary sweter z Promodu, on ma już chyba z 4 lata. O, i właśnie się zastanawiam, czy zawiązany lepszy, czy rozpuszczony.
Cześć, witajcie kochani, ja właśnie jadę sobie do pracy. Dzisiaj mamy, jak dobrze liczę, czwartek już, także strasznie ten tydzień mi szybko leci. Teoretycznie jest krótszy, prawda, bo w poniedziałek było święto, ale ponieważ ja byłam w poniedziałek w pracy, to mnie się w ogóle wszystkie dni poprzestawiały totalnie. A myślami to ja już jestem w piątku, bo skoro czwartek pracuję, to wykreślam go w ogóle z kalendarza, więc myślami jestem przy jutrzejszym popołudniu.
Ten tydzień jest dla mnie o tyle trudny, że właśnie mam dwa dyżury po 24. Jeden był w poniedziałek, drugi jest dzisiaj. Ale jak to przeżyję, to potem kolejny dyżur mam w środę. Także to jest akurat spoko perspektywa, bo będę miała więcej dni na regenerację. Przed chwilą tak na szybko nagrałam Wam w domu moją stylówkę z tymi nowymi spodniami dresowymi przed wyjściem. No i testowałam sobie, czy lepiej sweter podwinięty, czy lepiej sweter wypuszczony. Także nie wiem, ja nie jestem przekonana do takiego związywania bluzek, ale mam wrażenie, że wygląda to lepiej i zainspirowała mnie Asia Banaszewska ostatnio na Instagramie, robiła porównania i miała taki fajny hashtag chrzanić Obelixa. No ja się właśnie źle czuję, jak coś mi się kończy w okolicy brzucha i to nie dlatego, że mam jakiś duży brzuch, tylko że często mnie coś tam gniecie albo w ogóle te rejony chciałabym zasłonić, tak po prostu, bo wydaje mi się, że jak sobie założę coś workowatego, to będę wtedy lepiej wyglądać. A tak po zdjęciach i filmach patrzę, że chyba niekoniecznie. I chyba jednak lepiej, żeby coś się kończyło w talii i tą talię podkreślić, a niekoniecznie zasłaniać się jakimś worem wielkim. Fajnie, bo dzisiaj nie pada, nie śnieży, jest 4 stopnie. Trochę mi było zimno w kostki w tych przykrótkich spodniach, ale już sobie puściłam tutaj w aucie jakieś minimalne grzanie, także już jest spoko. No, ta długość powyżej kostki też jest dla mnie jakaś taka trudna. Ja się cały czas czuję, jakby mi się nogawki podwinęły i mam ochotę je opuszczać na dół. No ale cóż, taka moda. Za chwilę będę w Pszczynie, więc wyjmę sobie moją kawę. Ja nie wiem, dlaczego taka tradycja, że ja piję tą kawę w Pszczynie. Raz chyba ją tylko otworzyłam wcześniej, a tak to za każdym razem w Pszczynie. Może dlatego, że w Pszczynie jest dużo świateł. O, już mi się zmieniło na zielone. Myślałam, że będzie dłużej czerwonej, że zdążę otworzyć kawę, ale to można na następnych światłach spokojnie. Tu jest 2 miliony świateł, więc na pewno na którymś się napiję tej kawy. Kupiłam sobie torbę z myślą o zabraniu do pracy, na przykład na drugie śniadanie, bo chciałam jakąś taką ciut mniejszą niż duże torby na zakupy. I właśnie odpakowałam paczkę. Nie trwało to 2 sekundy, jak Zofia przejęła tą torbę i właśnie się pakuje. Krzysiek się śmieje, że trzeba było kupić dwie. Więc tyle. Pa, pa! <laughs> A dokąd wyjeżdżasz? Aha, nie wiadomo. Wybraliśmy się właśnie na niedzielny spacer do parku. Zosia jedzie w wózku i szok i niedowierzanie. Sama chciała wsiąść do tego wózka, prawda, tatusiu?
Dokładnie.
To tak dawno nie byliśmy na spacerze z wózkiem, że po prostu dziecko samo chciało wsiąść do wózka. Zaliczyliśmy kawę, gofry i lody.
A teraz zaliczamy szybki spacer, zanim się całkiem rozpada, bo już minimalnie kropi. Ale ta pogoda dzisiaj taka niepewna, ale chcieliśmy wykorzystać niedzielę. Wykorzystujemy też to, że jest pusto w parku. I chłodno.
Bez zimno. Zimno.
Rzeźko. <laughs> No jak na kwiecień, koniec kwietnia to zimno, ale jak na ostatnie dni to i tak jeden z cieplejszych.
Idzie. W sumie tak.
<laughs>
Ty chcesz usiąść tak bardzo?
Tak na ławce, tak.
Tak na ławce.
Przecież jest w parku, a w parku się siedzi na ławce, tak?
No. Jak tak zwani normalni dorośli ludzie.
No właśnie.
No.
Jak mama z babcią. Do pierwszej ławki.
Osiem.
A to i tak już jest trzecia.
Osiem.
Tak?
Tata osiem.
Koniecznie mam usiąść.
Tata, usiądź. Usiądź, bo dziecko nie może być spokojne, tak?
Jesteś zadowolona teraz?
No.
Nie, nie jesteś zadowolona jeszcze.
Wszyscy siedzą na ławce, tak? Fajnie jest?
O.
Co? No twoja brum czeka na ciebie.
Tam.
Gdzie tam? Tam chcesz jechać na brum? No to pojedziemy, no to wsiadaj, kazałaś tu usiąść na przystanek.
Nie.
Aha, nie kazałaś. Mhm. To co, jedziemy?
Tata osiem.
Tata ma wsiąść do wózka?
Aha. To wszystko moja wina teraz.
A i Zosia popcha! Zosia popcha wózek. Aha, aha, aha.
Osiem.
Dobrze.
Osiem.
Tata usiądź, a Zosia cię popcha.
Siadam. Zosiula, wsiadłem. To pchasz? To pchaj. Nie? Jednak nie. Jednak ty. Dobra.
Chyba było za dużo świnki Pepy o skakaniu w kałużach. Zosia, co ty robisz za ciap-ciap? Co ty robisz za ciap-ciap? Ja bym się chciała dowiedzieć. Co to jest za ciap-ciap? Młoda damo.
Jedną kałużę w całym parku sobie znalazła.
No, taką 3-centymetrową. Za dużo świnki Pepy.
Idziemy?
Pomału. Zaczynamy nowy tydzień. Ja z lekko rozwianym włosem. Jestem już od paru godzin na nogach. Od dwóch, trzech. Zawiozłam Zosię dzisiaj do żłobka ja, bo chciałam się dowiedzieć, co się tam działo w piątek, ale mi się nie udało, więc chyba będę musiała dzwonić do pani dyrektor. Dlatego, że w piątek Zosia przyszła przebrana w inne ciuchy. No i to nie byłoby nic dziwnego w tym, że była ubrudzona jedzeniem
I wszystko miała brudne łącznie ze skarpetkami. I to jeszcze też by nie było takie dziwne, chociaż dziwne te skarpetki ubrudzone malinami. Natomiast dziwne było jej zachowanie i była taka mocno wystraszona, tak jakby ktoś na nią nakrzyczał. No i chciałam sobie to z paniami wyjaśnić, ale nie udało mi się, dlatego że rano dzisiaj Zosia mi się popłakała troszkę w żłobku, kilka łezek było. Krzysiek mówi, że też czasami mu tak robi, że przy zakładaniu kapci lecą łezki. No i potem pani ją zabrała na grupę i już panie zniknęły z szatni i nie było z kim porozmawiać. W związku z tym albo zadzwonię sobie do pani dyrektor, albo tak, bo wtedy można na spokojnie porozmawiać, albo spróbuję po południu, jak ją będę odbierać. No, w międzyczasie po żłobku byłam też na zakupach i zrobiłam zakupy jedzeniowe w Lidlu. Nie wiem, czy Was to interesuje, czy pokazywać, czy nie pokazywać. <laughs> Może pokażę. Zaraz będę sobie robić śniadanie, bo jestem głodna, wstawiłam już jakąś pralkę, próbuję tu mieszkanie przewietrzyć, bo straszny zaduch jakiś się zrobił. No i dzisiaj co? I dzisiaj jest poniedziałek, więc po południu pojedziemy z młodą na muzykę. Zosia była bardzo smutna, że nie pojedzie teraz ze mną na zakupy, bo wiedziała, że zabieram siatki, a ona uwielbia jeździć do sklepów. Co prawda robienie dużych zakupów z nią jest bardzo problematyczne. Wy mi piszecie w komentarzach, pytacie, jak to u nas wygląda. No więc jak idziemy z nią do Auchana na duże zakupy, to po ostatnich stwierdziliśmy, że nigdy więcej, bo w ogóle nie wiedzieliśmy, co kupiliśmy. A rachunek był duży, ale w ogóle totalnie nie wiedzieliśmy, co było w koszyku. Z Zosią można jechać na małe zakupy do Lidla albo do Biedronki, jak nie potrzebujemy za dużo, albo nic. I w zasadzie tak bardziej turystycznie. Ona bardzo lubi siedzieć w wózku zakupowym, ale właśnie na takie krótkie dystanse do małego sklepu. Na ogromne zakupy, gdzie się godzinę łazi po markecie, to zdecydowanie nie, bo jej się nudzi, czasem 3 razy trzeba lecieć siku. Ostatnio właśnie jak byliśmy w tym Auchanie, to chciała to takie autko, ja Wam tu wstawię zdjęcie może, autko wózek, więc ja jechałam tym autkiem, Krzysiek jechał zwykłym wózkiem, potem ona w połowie trasy chciała wysiadać z tego autka, więc jeszcze trzeba ją było nieść na rękach, więc wiecie, autko, wózek, Zosia na rękach, potem ona jeszcze do ubikacji i coś tam. No, także to było wyzwanie straszne. Ale tak mówię, do Lidla czy do Biedronki po jakieś małe zakupy to spoko, ale chyba z nią dzisiaj po żłobku podjadę, bo potrzebuję grzanki do zupy, które Zosia bardzo lubi, a w Lidlu nie było, więc musimy wejść do Biedry po grzanki. A tak prezentują się dwie moje wielkie siaty. No więc tak się przedstawiają moje zakupy z Lidla, zajęły mi tu cały stół. Tutaj sama zdrowa żywność, safari dla Zosi, talarki dla mnie, delicje, biszkopty pewnie na pół zjemy. To jest zapas oczywiście, wiadomo, że nie zjemy tego jednego dnia. Tutaj pierwszy raz wzięłam Zosi takie kabanosy, dlatego że były też gryzale, ale jakoś tak kiepsko wyglądały. Zobaczymy te, nigdy nie mieliśmy tych kabanosów. Tutaj mięso do mojej ulubionej zupy.
Fasolowej meksykańskiej. Tu zdrowa żywność jakaś dla nas. Ja do pracy też często zabieram batoniki. Jogurciki, tak wiem, nie jogurty, tylko danio, serki homogenizowane, bla bla bla. Ktoś mnie kiedyś bardzo poprawiał. Rukola do kanapek, bo ostatnio mi posmakowały. Ja generalnie nie przepadam za rukolą, bo uważam, że jest gorzka, ale jak gdzieś na mieście jemy i jest, nie wiem, w bajglach, w kanapkach, to bardzo mi smakuje, więc taki pomysł. Tutaj jakieś bułeczki. Miałam kupić chleb, ale stwierdziłam, że wezmę bułki. Bardzo lubimy te takie wiejskie. Tu jeszcze mam coś z ziarnami. Te kajzerki są bardzo podobne jak te w maku. Także myślę, że zrobię sobie zaraz jakąś kanapkę właśnie z twarożkiem, z rukolą i pewnie z rzodkiewką. Tutaj banany, mleko. Ja rzadko kupuję to świeże mleko, bo ono się <laughs> szybko psuje, ale teraz nie umiałam namierzyć takiego w kartonach, więc wzięłam jedno takie, bo Zosia ostatnio polubiła picie mleka. Mam nadzieję, że to też jej będzie smakować. Tu co? Tulipany, przyprawy, kmin rzymski i zioła prowansalskie. Między innymi do szakszuki używamy i do właśnie zupy tej fasolowej meksykańskiej. Dżem pierwszy raz wzięłam taki, mam nadzieję, że będzie Zosi smakował. Ja za brzoskwiniami nie przypadam, ale myślę, że dla Zosi będzie spoko. Tutaj co mamy? Tu mamy cebulę czerwoną, cebulę białą, jabłka, ziemniaki. Tak, używam siatek foliowych, ale robię z nimi recykling, bo potem mają w domu drugie życie na jakieś śmieci na przykład. O! I co tu mam jeszcze? A, i tu mam jakieś kosmetyczne rzeczy dla Krzyśka, dla mnie. Rzadko kupuję kosmetyki w Lidlu, ale teraz rano miałam Rossmanna zamkniętego, w związku z tym jak byłam w Lidlu, to wzięłam. Nie było za dużego wyboru, nigdy nie miałam tego balsamu, mam nadzieję, że będzie spoko, bo wszystko mi się pokończyło. Zresztą planuję dla Was nagrać też denko niedługo, więc... No więc tak, tak wyglądają moje zakupy jedzeniowe. Teraz czas wstawić tulipany do wody, a bardzo ładne były. Oczywiście żółciutkie, moje ulubione i fajnie, bo one są nierozwinięte, więc długo postoją. Najdłużej stoją goździki, ale dzisiaj były tylko róże i tulipany w moim Lidlu, więc wzięłam tulipanki. Także zabieram się za śniadanie. A jeszcze tylko a propos tych słodyczy, tak, ja wiem, że ja jestem <laughs> uzależniona od słodyczy, ale nie zamierzam na razie z tym walczyć, to jest jedna sprawa. A druga sprawa, ktoś mi ostatnio w komentarzach wrzucił jakąś przypierdolkę, że jakbym ograniczyła cukier, to by ubrania na mnie lepiej leżały i wróciłabym do dawnej wagi. Więc chciałam tylko nadmienić, że ja już wróciłam po ciąży do dawnej wagi i stało się to dosyć szybko, bo w przeciągu pierwszego roku praktycznie i ważę dokładnie tyle, co przed ciążą, a czasami to nawet mniej, bo ta waga, no to wiadomo, tak czasami plus minus kilogram. Więc ja nie mam problemu ze zrzuceniem wagi po ciąży. Wiadomo, że to ciało może jeszcze nie wygląda tak jak przed ciążą, ale to raptem dlatego, że się zmieniły proporcje, ja jeszcze karmię, więc ten biust jeszcze też nie wrócił do takiego rozmiaru jak przed ciążą, ale waga, tak jak mówię, wróciła, więc bardzo proszę o niewrzucanie mi uszczypliwości na temat powrotu do dawnej wagi. Jasne, że zawsze mogłoby być mniej i może ta waga, która teraz jest, nie jest jakąś moją wymarzoną i idealną, ale Nie mam problemu z tą wagą, nie mam problemu z powrotem do dawnej wagi, obecnej wagi i tak dalej. Problem, o którym ja ostatnio mówiłam, był taki, że ubrania w sklepie były po prostu źle skrojone i źle leżały i to jakby jedno z drugim nie ma nic wspólnego. Natomiast jeśli chodzi o zmiany w figurze po ciąży, to ja widzę, że mam wrażenie, że jestem szersza w ramionach. Bluzki takie rozciągliwe, elastyczne, tak tego nie widać, ale na przykład widziałam to po kurtce skórzanej, widzę to po jakichś płaszczach, które mają podszewkę i są takie wąskie. No i zastanawia mnie to, bo ile biust jeszcze jestem w stanie zrozumieć, o tyle na przykład poszerzenia się ramion. Nie rozumiem, nie wiem, może od dźwigania dziecka mi się zrobiły większe bicepsy, nie mam pojęcia. Natomiast jeśli chodzi o powrót do dawnej wagi i figurę, to na przykład w dżinsy sprzed ciąży wchodzę. Tak, bez problemu. Przed ciążą miałam też kilka par jeansów, węższe, szersze i tak dalej, więc może te super najwęższe, które i tak przed ciążą były już przyciasne, to może jeszcze nie. Mam też takie, które są do siedzenia i do stania, no ale to jak każda kobieta chyba, to jest w miarę normalne. Natomiast dżinsy sprzed ciąży się zapinają, także spokojnie. Smacznego! Mam tutaj też cytrynową herbatę w moim ulubionym kubku.